Idzie ksiądz pedofil, wzrokiem kasę łowi, szuka ministrantów do wieczornych rautów. Siostra Bernadetta ma bujnego kreta, a pieniądze z tacy giną, kiedy chleje mszane wino. Kościół katolicki wszystkim nam jest bliski, pieśni te zambony, ku chwale mamony. Dziś przychodzi biskup, w sutannie ma peryskop. O! Ksiądz proboszcz już gotowy na wieczorne łowy. Babcie od różańca naważyły grzańca. Impreza do wieczora dla ojca dyrektora. O! Kościół katolicki wszystkim nam jest bliski, pieśni te zambony, ku chwale mamony. Dziś przychodzi biskup, w sutannie ma peryskop. O! Ksiądz proboszcz już gotowy na wieczorne łowy. Babcie od różańca naważyły grzańca. Impreza do wieczora dla ojca dyrektora. Kościół katolicki wszystkim nam jest bliski, pieśni te zambony, ku chwale mamony. Dziś przychodzi biskup, w sutannie ma peryskop. O! Ksiądz proboszcz już gotowy na wieczorne łowy. Babcie od różańca naważyły grzańca. Impreza do wieczora dla ojca dyrektora. Kościół katolicki wszystkim nam jest bliski, pieśni te zambony, ku chwale mamony. Kościół katolicki wszystkim nam jest bliski, pieśni te zambony, ku chwale mamony.